Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy robić konstrukcję dachu budynku 5x7, czyli domu do 35 metrów, czyli domu bez pozwolenia. Na początku zrobiliśmy sobie stół, czyli tak wygląda dach. Stół, czyli dach. To jest nasza murbelka, a to jest para krokiew. Tu jest wysokość, jaka powinna być i w poprzednim odcinku weszliśmy tam na górę, tam, mam nadzieję, że dobrze widać i przymierzyliśmy sobie, żeby sprawdzić, czy wszystko pasuje. Jak pasuje, to ściągamy. No i właśnie mamy coś takiego, czyli stół. A tu jest środek naszego dachu, więc mamy tutaj 500 cm, a tutaj wysokość do kalenicy zgodnie z projektem. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak przykładać krokwie i zacinać tak samo jak ta pierwsza para. Tutaj licujemy i zaznaczamy to, co jest do odcięcia z jednej i z drugiej strony. Także ma nam się to wszystko licować. Wycinamy na pół i składamy później do kupy. Więc jeżeli to jest tutaj, czyli odcinamy tą stronę, a z tej strony nadcinamy. O, może tak będzie ładniej. To odcinamy, to odcinamy, tu pół, tu pół i to wycinamy. I później ma pasować. I później zęby tak samo. Niby proste, ale zawsze można się pomylić.
Dobra, podpisane. Ja mam tamtą stronę. Dobra. Krokwy docięte i oparte o mur, podpisane parami i teraz wchodzimy do góry i będziemy to wszystko skręcać do kupy, trzymając się tak zwanej sztywnej miary. Czyli mamy dwa patyki, kije, ciężko to nazwać, po prostu kawałki deski, jakieś łaty, kontrłaty, czegokolwiek o takich samych wymiarach. I wtedy sobie przykładacie z jednej strony i z drugiej i nie musicie latać z metrówką, bo jest to tak zwany sztywny wymiar. I do tej pory nam się udaje, że nam nigdy nic nie uciekło. Więc wydaje nam się, że to jest dosyć fajna opcja i dosyć taka profesjonalna w stosunku do zwykłej metrówki, jak się lata, bo zawsze milimetr tu, milimetr tam i okazuje się, że 2 metry uciekło. Krokwy przykręcone. Pokażę Wam, jak to wyszło w środku, ponieważ tutaj jeszcze kręciliśmy jętki, więc jętki są na wysokości 245 cm. I to, co Wam chcę jeszcze pokazać przed zakończeniem dzisiejszego dnia, bo nie odcinka, bo już my stąd się zwijamy, niestety pora przyszła jaka przyszła i już się nie wysiedzi na dworze. To jest blacha, jaką będziemy kryli. Czyli tak ona wygląda, a jest to blacha modułowa. Czyli takie odcinki. Więc przeliczyliśmy, że potrzebujemy 7 pasków w tą stronę i 7 pasków w tą stronę i powinno być idealnie, bez żadnych docinek. Czyli około 497 cm na około 797 cm. Coś takiego. Oczywiście jutro sobie na spokojnie posprawdzamy, jak te komary pójdą spać w dzień, a my będziemy mogli pracować. Natomiast żeby nie było odcinków, żeby nie było odpadów, żeby fajnie to wszystko złożyć bezproblemowo, to tak to powinno wyglądać, czyli tyle modułów. Uciekamy na dzisiaj, wystarczy tego dobrego. Ogarnęliśmy dosyć sporo. Mamy jeszcze 3 dni pracy przed wyjazdem. Mamy nadzieję, że uda nam się domek oddać. Jeszcze czekamy na dekarza, który nam pozagina obróbki. Mamy nadzieję, że przyjedzie, bo dzisiaj był, zajrzał na chwilę. No stwierdził, że pomoże, pozagina.
Bo ma swoją giętarkę, ale będzie potrzebował kogoś do pomocy, więc jeżeli sobie sam nie poradzi, no to ktoś z nas będzie musiał iść do pomocy, więc odejdzie od naszych prac. No ale to i to też jest ważne, czyli ktoś musi kręcić, ktoś musi zaginać, żebyśmy mieli czym pracować, więc wiecie, jak to jest. Zwłaszcza, że jeżeli jest to blacha trapezowa, no to przeważnie wozimy ze sobą obróbki, natomiast tutaj jest ta modułowa blachodachówka, no i jest trochę inaczej, więc nie mieliśmy takich gotowych obróbek, żeby przywieźć ze sobą. Dobra, widzimy się za chwilę, a my się pakujemy i wystarczy nam tego dobrego. Krokwy przykręcone. I teraz będziemy robić to, co jest najważniejsze w tym etapie, czyli jeden musi wejść na górę, a drugi musi znaczyć na dole, tak żeby równo odciąć nadmiar tych krokiew. Czyli na przykład jeden jest tu, tu, tu i mierzy odtąd dotąd na równe powiedzmy 500 i z tej strony, i z tej strony i rozkładamy sznurek i odcinamy po to, żeby przybić deskę. Więc teraz jest najważniejszy etap, bo jeżeli ktoś coś pomyli, no to niestety już tego ciężko będzie poprawić. Jeżeli będzie za krótkie albo ze skosa, no to trzeba będzie albo wymieniać, albo sztukować, albo ciąć na równo. Więc to jest naprawdę bardzo ważny etap. A przy okazji, jak jesteśmy na tym etapie, to sprawdzamy teraz przekątne. Czyli jeden stoi tu, drugi tu, jeden tu, drugi tu, później w tą stronę i w tą stronę, bo były takie nieraz przypadki, że przekątne się zgadzały, ale okazało się, że ta ostatnia szła tak, a na przykład tamta szła tak. Po prostu były bananowe. Te takie straszne może nie są, jak człowiek na nie patrzy, ale mieliśmy taką jedną w życiu sytuację, że przekątne się zgadzały, a później jak kryło się, to się okazało, że gdzieś te parę centymetrów ucieka. Pomiary porobione. Tu jest koniec dachu. W tę stronę, do tamtej strony mamy 799, 799, bo blacha akurat wychodzi w granicach 797 bodajże mówiłem wam. I tyle wychodzi, więc zrobiliśmy troszeczkę więcej w razie W, bo będzie jeszcze wiatrówka szła, która zamknie. I tu możliwe, że jeszcze będzie kondruata szła na pion, ale jeszcze nie wiem, zobaczę, jakie obróbki będą. To wtedy podejmę decyzję, czy tak, czy tak. Przekątne są 390, 935 przekątne, więc dobry wynik mi się wydaje, bo z jednej i z drugiej strony wyszło to samo. Nie chciało mi się już nagrywać u góry, no bo jest taki ukrop dzisiaj, że ino patrzę, żeby jak najszybciej skończyć. A odetnie się ten sznurek, nie chce mi się już bawić. Mówię, jest taki ukrop dzisiaj, że masakra. Więc jak najszybciej niech to słońce zajdzie za te drzewa, bo nas zagotuje tutaj. A musimy zabić to dzisiaj całość, musimy to załacić całość.
I tak przygotowana konstrukcja nadaje się już do łacenia. Jak łacić, w jaki sposób, no to pokazywałem Wam niejednokrotnie, więc możecie sobie zobaczyć poprzednie odcinki, bo tutaj już nie będziemy nagrywać łacenia, bo czas nas goni, a zapowiadają jakieś burze, więc musimy się wyrobić jak najszybciej. Załacone z jednej strony i z drugiej strony. Powiem Wam, że tak ciężko do tej pory jeszcze nie było, bo inwestor kupił gwoździe piątki, to jest jedno. Łaty są strasznie krzywe. Uwierzcie mi, że nie wiem, jaki tartak tak coś potrafił zrobić, ale naprawdę mega krzywe. Ale daliśmy radę. Więc tu jest zrobione, tam jest zrobione. Tam w środku widać biały pasek u góry, bo zabrakło membrany, ponieważ dachy są różne. Więc jeden ma 4,5 metra wypustu, drugi ma 4,8, ten ma 4,85. Natomiast my podajemy Wam ogólny wynik w kosztorysie, jak chodzi o materiał, jaki powinniście zamówić. Natomiast wszystko i tak indywidualnie trzeba liczyć, w zależności od tego, jaki jest właśnie dach. I w tym przypadku jest 4,85, więc taki malutki pasek był potrzebny, więc po prostu jest biały, ale jest ta sama membrana. Pokażę Wam w środku, jak wyszło, bo to jest najważniejsze. Już nie chodzi z zewnątrz, jak wygląda, tylko wewnątrz, czy widać prześwity słońca, światła. To wtedy, jeżeli widać, no to wiecie, że coś jest nie tak i trzeba będzie to naprawić. Natomiast jeżeli nic nie widać, no to jest szczelnie. Więc to jest ten biały pasek, o którym mówiłem. O, tylko tyle było potrzeba, zobaczcie, tyle.
No to wszystko mówię, indywidualnie się liczy w zależności od tego, jaki jest dach. My zawsze to przeliczamy. Tutaj inwestor zamówił materiał już w tamtym roku, bo wiedział, że będzie drożał, albo spodziewał się, że będzie drożał. Dlatego już ten materiał czeka. A że wczoraj nam zabrakło tego kawałka membrany o godzinie 19, no to po prostu nam przywieźli taki, jaki był, więc po prostu jest biały. Ale zakończyliśmy łacenie, jętki przybite, konstrukcja stoi, prześwitów nie widać. Nie widać. Dobra, moi kochani, ja się z wami żegnam. Bierzemy się za sprzątanie tych odpadów, które zostały z góry odcięte i bierzemy się za pasy, bo musimy wyciągnąć rynny na początek, obróbki boczne porobić, czyli wiatrówki boczne i możemy lecieć z blachą. Ale efekt końcowy zobaczycie w następnym odcinku, bo teraz bierzemy się za robotę, bo jest coraz cieplej, bo niestety nie widać ani jednej chmury. Jest godzina chyba 8, a jest około 20, może 8 stopni. Uwierzcie mi, że naprawdę robi robotę, a jeszcze dach jest koloru takim dosyć ciemny, więc będzie grubo. Dlatego ja się z wami żegnam i pakujemy się szybko na dach, żeby to kończyć jak najszybciej przed tym największym słońcem.